Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, jak to jest codziennie stawiać czoła śmierci, aż przestaje ona mieć na ciebie wpływ? Tak wyglądało życie rzymskiego centuriona, surowego, pozbawionego skrupułów, wykonującego rozkazy. Ale wszystko zmieniło się w chwili, gdy stanął twarzą w twarz skazanym, który nie krzyczał, nie błagał o litość. Tylko cierpiał w milczeniu. Tym skazanym był Jezus. A centurion własnymi rękami przebił jego bok włócznią. Ale coś go sparaliżowało, niebo pociemniało, ziemia jęknęła, a wszystko ogarnął niewytłumaczalny spokój. Kim był ten człowiek? I dlaczego umierając, przemienił serce swojego kata? Zostań ze mną do końca. Bo to odkrycie jest zbyt potężne, by je zignorować. Widział już dziesiątki ukrzyżowań. Nie czuł już szoku ani współczucia. Był człowiekiem ukształtowanym przez surowość Rzymu, wyszkolonym, by nie czuć, tylko wykonywać rozkazy. Tego dnia otrzymał nowe zadanie – nadzorować egzekucję trzech mężczyzn na Golgocie. Kolejna z wielu. Żadna twarz nie była inna, żadna prośba nie poruszyła go. Stał się kamieniem. Ale kiedy jego wzrok spotkał twarz mężczyzny pośrodku trzech krzyży, coś w nim zawahało się. Nie z powodu słabości, ale z powodu dziwnego niepokoju. Ten mężczyzna nie krzyczał. Nie wykrzywił się z bólu jak inni. Był ranny, owszem. Ale w jego oczach była godność. Cisza. Spokój. I to było niepokojące. Centurion zmusił się, by zachować skupienie. Nie mógł sobie pozwolić na rozmyślania. Ale w głębi duszy pojawiło się pytanie, nawet bez słów, kim jest ten człowiek? W tłumie szeptano jego imię. Jezus z Nazaretu. Niektórzy nazywali go prorokiem, inni buntownikiem. Byli tacy, którzy przysięgali, że czynił cuda. Centurion słuchał tych szeptów z pogardą. Dla niego żaden człowiek, bez względu na to, jak mądry lub popularny, nie mógł uciec przed ciężarem rzymskiego wymiaru sprawiedliwości. Ale było w nim coś innego. Dwaj pozostali skazani szarpali się, krzyczeli, obrażali strażników. Jezus natomiast pozostawał niewzruszony. Patrzył w niebo, jakby z kimś rozmawiał. A co najdziwniejsze, patrzył na swoich oprawców bez nienawiści. Centurion, doświadczony w rozpoznawaniu słabości lub udawania, nie dostrzegł ani jednego, ani drugiego. Widział tylko przekonanie. Spokój, który graniczył z niewytłumaczalnym. Wykonał już wyroki na winnych, ale także na kilku niewinnych, i nawet oni nie zachowywali się tak. Zaczął więc obserwować go uważniej. Nie było to już tylko obowiązkiem.
Było to niepokojące uczucie, które narastało z każdą chwilą. W pretorium panowała okrutna atmosfera. Żołnierze śmiali się, szydzili, bili. Nałożyli Jezusowi koronę cierniową i okryli jego ramiona czerwonym płaszczem, udając cześć. Witaj, królu żydowski, krzyczeli szyderczo. Biczowali go bez litości. Było to zaplanowane, wyrachowane upokorzenie. Jednak to, co wymknęło się spod kontroli, była reakcja tego człowieka. Jezus nie odpowiedział. Nie płakał. Nie błagał. Nie spojrzał nawet z pogardą. Po prostu znosił wszystko. Centurion stał tam. Obserwował. Im dłużej Jezus milczał, tym głośniej krzyczał w jego wnętrzu. Każdy cios, każda drwina zdawały się ujawniać nie słabość więźnia, ale tchórzliwość tych, którzy go bili. Umysł centuriona, wyszkolony do pogardy dla słabości, zaczął się załamywać w obliczu tego pokojowego oporu. Była to cisza kogoś, kto nie musiał niczego udowadniać. I to głęboko go niepokoiło. Krzyż był zbyt ciężki. Ciało Jezusa już nie reagowało. Centurion bez wahania wskazał mężczyznę w tłumie. Ty, pomóż mu. Był to Szymon z Cyrenii. Zmuszony do niesienia krzyża, podszedł ostrożnie, nie rozumiejąc, co się dzieje. Centurion obserwował wszystko uważnie. Ale to, co go zaniepokoiło, to nieposłuszeństwo Szymona. To wymiana spojrzeń między nim a Jezusem. Nawet zniekształcony bólem Jezus wydawał się przekazywać coś, co nie było z tego świata. Nie było buntu ani rozpaczy. Było współczucie. Przez chwilę centurion miał wrażenie, że to spojrzenie również go dotyka. Spojrzenie, które przenikało brutalność chwili i dostrzegało duszę każdego z obecnych. To było tak, jakby Jezus mówił: wiem, kim jesteś. I mimo to cię kocham. To go poruszyło, ponieważ w tej chwili po raz pierwszy poczuł się dostrzeżony i przebaczony. Na Golgocie obelgi rozdzierały powietrze. Ratuj siebie, krzyczeli niektórzy. Inni pluli, potrząsając głowami z pogardą. Był to chór szyderstw, typowy dla publicznej egzekucji. A centurion, jak zawsze, utrzymywał porządek, aż usłyszał coś, czego się nie spodziewał. Z krzyża, w niewyobrażalnym bólu, Jezus przemówił, ale nie prosił o pomoc. Nie przeklinał. Modlił się. A jego słowa uciszyły nawet wiatr. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Ełk 23, 34.
Centurion zamarł. To nie było normalne. Żaden skazaniec nigdy nie powiedział czegoś takiego. Co on właśnie zrobił? Prosił o litość dla tych, którzy go torturowali. To przebiło serce żołnierza jak żadne ostrze miecza. Po raz pierwszy centurion poczuł wstyd. Wstyd, że tam był, że brał w tym udział. Ponieważ to proste i spokojne zdanie miało w sobie siłę, której nie mogła powstrzymać żadna rzymska legia. Było południe. Słońce powinno być w zenicie. Ale nagle, jakby na niewidzialny rozkaz, światło zniknęło. Gęsta ciemność ogarnęła wszystko. Niebo zamilkło. Wiatr ucichł. Centurion podniósł oczy, zdumiony. To nie było naturalne. Wyglądało to tak, jakby samo stworzenie opłakiwało coś. Przez 3 godziny panowała ciemność. Żadnych chmur, żadnego zaćmienia. Tylko nieznane. Tłum, wcześniej hałaśliwy, teraz szeptał niespokojnie. A centurion czuł, jak serce mu się ściska. Coś było bardzo nie tak. Jezus nadal tam wisiał, ale teraz wszystko wydawało się kręcić wokół niego. Świat się zatrzymał. Czas jakby się wygiął. Centurion rozglądał się wokół, próbując znaleźć wyjaśnienie. Ale w głębi duszy zaczynała się krystalizować niewygodna prawda. To nie była tylko kara. To było niebiańskie wydarzenie. Kiedy Jezus wydał ostatnie tchnienie, ziemia zareagowała. Potężne trzęsienie wstrząsnęło ziemią. Centurion zachwiał się, próbując utrzymać się na nogach. Skały pękały. Cała Golgota zdawała się drżeć pod niewidzialnym ciężarem. Ale najbardziej niepokoiło go nie trzęsienie ziemi. Była to wiadomość, która szybko rozeszła się wśród żołnierzy. Zasłona świątyni, ta, która oddzielała miejsce święte od Najświętszego, rozdarła się od góry do dołu. Ewangelia Mateusza, rozdział 27, werset 51. Centurion wiedział, co to oznaczało dla Żydów. To było tak, jakby Bóg przed wszystkimi rozdarł stare przymierze. Nie potrafił tego jasno zrozumieć, ale coś w nim krzyczało: nic nie będzie już takie jak przedtem. Ta śmierć nie była końcem. Była znakiem. Boskim znakiem. A on znalazł się w samym centrum tego wydarzenia. Ból był największy. Ciało Jezusa wisiało na krzyżu, wyczerpane. Ale w jego oczach wciąż było coś. Nieopisana czułość. Centurion, stojąc tam, nie mógł oderwać od niego wzroku. Był zahipnotyzowany. Widział wielu umierających, ale nigdy nikogo, kto umierał w ten sposób. Wtedy on przemówił. I było to jak błyskawica, która rozdarła niebo. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Ewangelia Łukasza, rozdział 23, wers 46.
W tym momencie centurion poczuł, jakby słyszał pożegnanie króla, nie więźnia. Było to oddanie się. Dobrowolne. Spokojne. Wielkie. A zanim zamknął oczy, Jezus spojrzał jeszcze na swoją matkę. Pomyślał o niej. Pomyślał o innych. Centurion, człowiek wyszkolony do zabijania, zobaczył na krzyżu więcej miłości niż w całym swoim życiu. I właśnie tam, w ostatnim tchnieniu skazańca, jego serce pękło. Cisza po śmierci Jezusa była głośniejsza niż wszystkie krzyki tłumu. Centurion pozostał tam, nieruchomy. Nie był już tym samym człowiekiem, który rozpoczął ten dzień. Jego wzrok był utkwiony w krzyżu. A potem, bez wahania, powiedział: zaprawdę, ten człowiek był Synem Bożym, Ewangelia Marka, rozdział 15, wers 39. Nikt go do tego nie zmuszał. Nie było w tym żadnego interesu. Było to uznanie płynące z głębi duszy. Wiara, której nigdy nie zaznał, teraz płonęła w jego piersi. Człowiek, który wcześniej reprezentował brutalną siłę Imperium Rzymskiego, teraz klękał przed pokorą ukrzyżowanego. Włócznia nadal była w jego ręku, ale jego serce należało już do innego królestwa. To świadectwo nie było tylko historyczne. Było wieczne. Ponieważ ten, który przebił ciało Chrystusa, był pierwszym poganinem, który publicznie uznał jego boskość. Po ogłoszeniu, że Jezus jest prawdziwym Synem Bożym, centurion nie wrócił do domu taki sam jak wcześniej. Nie był już zwykłym żołnierzem. Coś w nim się zmieniło, a taka zmiana, gdy pochodzi od Boga, nigdy nie pozostaje niezauważona. Tradycja chrześcijańska zachowała dla niego imię Longinus. Mówi się, że był to centurion, który przebił bok Chrystusa włócznią i uznał jego boskość. Po tym dniu Longinus porzucił karierę wojskową. Mówi się, że odszukał apostołów, wysłuchał nauk Piotra i został ochrzczony. Według starożytnych relacji całkowicie odszedł od przemocy i został misjonarzem. Jego życie naznaczone było skruchą, ale także nadzieją. Później zginął śmiercią męczeńską, oddając życie za tego, którego kiedyś pomógł ukrzyżować. Dzisiaj Kościół czci Longinusa jako świętego. Jego imię zapisało się w historii nie jako kata, ale jako nawróconego. Od rzymskiego żołnierza do naśladowcy Chrystusa. Podróż, którą tylko miłość Boga mogła zrealizować. A ty, czy wierzysz, że ktoś tak zaangażowany w śmierć Jezusa mógł znaleźć odkupienie?
Napisz w komentarzach, co najbardziej zwróciło Twoją uwagę w przemianie tego człowieka. Centurion widział z bliska krew, ból, niesprawiedliwość. Był naocznym świadkiem największego aktu miłości w historii. Ale to, co naprawdę go przemieniło, to nie było trzęsienie ziemi, ciemność ani rozdarty całun. To był Jezus. Sposób, w jaki umarł. Słowa, które wypowiedział. Pokój, który emanował nawet w obliczu śmierci. I właśnie w tym tkwi prawdziwa siła tej historii. Centurion nie był bowiem uczniem. Nie chodził z Jezusem. Nie znał go. Był obcym. Wrogiem. A jednak został poruszony. To jest istota wiary chrześcijańskiej. Nikt nie jest zbyt daleko. Nie ma znaczenia przeszłość. Jeśli nawet ten, który podniósł włócznię, mógł doświadczyć przemiany serca, to wszyscy mamy nadzieję. Krzyż nie był końcem Jezusa. Był początkiem nowej ludzkości. Być może czułeś się kiedyś odrzucony, niegodny, brudny w środku. Ale pamiętaj, Jezus nie umarł tylko za dobrych. Umarł za wszystkich, nawet za tych, którzy stali u Jego stóp. I nawet za tych, którzy trzymali włócznie. Niech ta historia przypomni ci, że Bóg jest w stanie dotknąć każdego serca. Nawet najbardziej zatwardziałego. Wystarczy jedna decyzja. Jedno spojrzenie na krzyż. I wszystko może się zmienić. Jeśli ta historia poruszyła cię w jakiś sposób, obejrzyj film, który znajduje się na ekranie. Pokazujemy w nim inne momenty, w których wrogowie Jezusa stali się świadkami prawdy. Jest to idealna kontynuacja dla tych, którzy chcą zrozumieć, jak wiara może narodzić się w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. A jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje tego dzisiaj, podziel się tym. Czasami prosta historia może ożywić całą duszę. Do zobaczenia w następnym filmie. Niech Bóg Cię błogosławi.